Dzisiaj chciałabym Ci opowiedzieć, jak ja wyszłam z męskiej energii w ogóle, co się wydarzyło w moim życiu, że ja zorientowałam się, że jest taka, a nie inna sytuacja i w ogóle kiedyś nie wiedziałam, że jest coś takiego jak żeńska i męska energia. Ale jak zaczęłam się interesować tematem, to się okazało, że większość życia Marzena męska energia, full pakiet. <laughs> Okej. Żeby tutaj opowiedzieć tą historię, to musimy się trochę cofnąć w czasie. Myślę, że to będą jakieś trzy lata, jeżeli się nie mylę. Co się wtedy działo? Byłam już w momencie, gdzie miałam swoją działalność jako trenerka personalna, byłam w relacji, mieszkałam w jednym z lepszych osiedli w mieście, miałam auto, podróżowałam bardzo dużo, bo pamiętam, że w tamtym roku jakieś dziewięć razy w roku. Podczas roku byłam na wakacjach, ale coś mi nie grało. No bo wiecie, patrząc z zewnątrz, jest w związku, ma swoją działalność, bardzo dobrze zarabia, dużo podróżuje, no niezależna kobieta, no co jej nie pasuje? Przecież ma wszystko, prawda? <laughs> Ja w środku czułam się martwa. Ja czułam, że to wszystko jest bez sensu. Ja czułam, że ktoś mnie w życiu w chuj oszukał, bo ja myślałam, że jak ja właśnie będę podróżować, dużo zarabiać, mieć mężczyznę i w ogóle, no to zajebiste, nie? Zajebiście osiągnęłam sukces, no bo przecież tak gdzieś nam przedstawiają, tak? Że to jest szczęśliwe życie, no bo zewnętrznie masz to, co jest gdzieś tam w strefie marzeń i ty to masz i ty w tym jesteś, ale jesteś, no i kurwa, nie jesteś szczęśliwa. No i chuj. No i o co tu chodzi? O co chodzi? Ja byłam w takim pędzie, w pogoni za tymi rzeczami, bo wierzyłam, że to właśnie one dają mi szczęście i poczucie spełnienia, że w tym wszystkim byłam kilometry od siebie. Ja nawet nie miałam na to czasu, bo ja cały czas pracowałam, a potem jechałam na wakacje, żeby odpocząć. Ja po prostu, moje życie było czarno-białe. Albo pracuję, bo przecież ja nie byłam w stanie nie pracować. Bo jak ja nie pracuję, to marnuję swój potencjał. Ja nie, ja nie umiałam odpoczywać. Ja, żeby odpocząć, musiałam wyjechać z kraju, żeby nie móc pracować, bo no generalnie moje życie to była praca, spanie, ewentualnie podróż, ale tam miałam już wywalone na wszystko, bo ja nie miałam siły i ochoty i cały czas miałam takie poczucie presji osiągania rzeczy, bo przecież jak osiągam, to jestem czegoś warta. I co tutaj wchodzi w grę? Niskie poczucie własnej wartości. Kompletnie nie wiedziałam, kim jestem, nie umiałam przyjmować pomocy od nikogo.
Musiałam cały czas działać, cały czas pracować, zero umiejętności odpoczywania, bo przecież pff, nie zasłużyłam sobie. A jak wyglądała wtedy moja relacja? No, tak jak tutaj jest popularnie w internecie, nie? Typowe pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, tak? Płacę pół mieszkania, e, płaciłam em, zawsze za siebie, za swoje wakacje. Jeszcze ja ich szukałam, ja je organizowałam, ja się wszystkim zajmowałam w tej relacji. No ja po prostu czułam, że ja daję tyle z siebie, tyle z siebie w tej relacji, w ogóle, w ogóle tyle z siebie. Ja byłam wykończona po prostu tym życiem. Takie, to było takie, jak sobie to teraz przypomnę, to naprawdę przytulam tą Marzenę i tak jej współczuję, bo tak jak mówię, jakiekolwiek żeńskie atrybuty, nie. Typowa siłaczka, ja sama, ja sama, ja wszystko sama. Zero pomocy, przecież ja jestem silna, dam radę, nie potrzebuję pomocy od nikogo. Nie. Ktoś by mi otworzył drzwi, cokolwiek, ja bym się obraziła. Przecież ja umiem sama, przecież ja umiem za siebie zapłacić, ja jestem niezależna, patrz ile ja mam. No tak, ja miałam, no typową męska energia, <laughs> zero kobiecości w sobie. No, ale jakoś intuicyjnie, nie do końca pamiętam jak, ale trafiłam na treści o żeńskiej energii. Też wkrótce trafiłam na kobiecy krąg, bo oczywiście jak się jest w męskiej energii, to inne kobiety to nie, nie, nie mówcie do mnie, nie, w ogóle rywalizacja, zazdrość, nie ma opcji, nie. Więc ja na tym kręgu, jak byłam pierwszy raz, mi się oczy tak otworzyły. I te treści, ja mówię, o kurwa, what? Ja na przykład jak byłam w tamtej relacji, ja z zewnątrz byłam tą siłaczką i udowadniałam, że ja daję radę, że ja mogę przecież być w takiej relacji, ale tak naprawdę ja wewnętrznie się czułam wykończona, bo ja w relacji nie chciałam być mężczyzną, nie chciałam być kobietą. W końcu w tym życiu móc być kobietą, być zaopiekowana, pozwolić komuś, żeby mi pomógł, pokazać, że ja nie jestem wcale taka silna. Pokazać siebie, emocje. Bo ja wcześniej nie ma opcji. Nie ma opcji, żebym ja to wcześniej komuś pokazała. Prawdziwą siebie. I to jest wykańczające. I w momencie, kiedy ja zaczęłam pogłębiać tą wiedzę, być obecna, Być bardziej kobieca, no to oczywiście mój związek zaczął się sypać. Zaczął sypać mi się biznes. Wszystko mi się zaczęło sypać, bo ja w ogóle nie tak chciałam żyć. Ja czułam, że ja nie to chcę robić, ja nie chcę być trenerką personalną. Ja wiedziałam, że ja chcę pomagać. Z czasem do mnie przyszło, że kobietom, potem, że mentorką, ale to, to się działo na skali miesięcy. Ja bardzo długo byłam w swoim nie wiem i zaczęłam się zagłębiać w swoją intuicję i ona mnie krok po kroku prowadziła do tego miejsca, w którym jestem tutaj. I ja zaczęłam odpoczywać w swoim życiu. Ja nauczyłam się przyjmować, ja nauczyłam się pokazywać prawdziwą siebie. Przede wszystkim przed sobą. Ja w końcu dałam sobie miłość. Ja zaczęłam siebie słuchać. Tego, czego ja chcę. Ja, jaka ja jestem naprawdę, że ja jestem wrażliwa, że ja jestem miękka, że ja jestem wielowymiarowa, bo wcześniej też kolejna sprawa to było miesiączka i mój cykl. Nie cierpiałam tego, bo mi to przeszkadzało w pracy. Przecież ja muszę zapierdzielać każdego dnia, a nie mogę, bo mnie brzuch boli. A jak weszłam w tą kobiecość, to ja to zaczęłam celebrować. Cieszyć się, że mam miesiączkę, że mam wglądy, że mogę być do wewnątrz. Ja odkryłam, jaką przyjemność mam z życia, jakie wszystko jest przyjemne, jakie mam czułe zmysły, jaką ja mam wrażliwość, jakie ja mam wglądy, jak ja mogę wesprzeć inne kobiety w tej drodze. Jaka jestem piękna, wspaniała, wartościowa i że tak naprawdę ja nie muszę działać, działanie i to, co ja mam na zewnątrz, nie mówi nic o mnie, w sensie nie mówi nic o mojej wartości. Moja wartość jest, bo ja jestem, istnieję, a najcenniejsze, co mam, to jest moja energia. I dopiero z czasem do mnie dotarło, że ludzie wzrastają przy mnie. Wystarczy, że jestem. Jestem w ich pobliżu. Ja nie muszę nawet nic robić. Ja mam taką energię, że zarażam tą energią, że ludzie się wznoszą, że chcą więcej od życia, że zaczynają w siebie wierzyć. Ja poznałam swój dar i siebie. Później miałam kolejną relację i ona kole- zupełnie inaczej wyglądała, bo ja już byłam tam kobietą. I to było naprawdę cudowne tego doświadczyć. I naprawdę to życie jest zupełnie inne, bo ono zaczęło być lekkie i przyjemne.
I, i ja wiem, że jako kobiety potrzebujemy dużo odpoczynku i u nas nie chodzi o to działanie i zapierdzielanie, to zupełnie nie, nie o nas. Więc jeżeli czujesz, że chcesz dojść do tej swojej kobiecości, <laughs> nauczyć się odpoczywać, przyjmować, zmienić relacje, żebyś mogła być kobietą, nauczyć się przyciągać, bo ty masz przyciągać w życiu, to zapraszam Cię na sesje indywidualne, gdzie przejdziesz tą transformację i wrócisz do siebie. Napisz do mnie sesja, a ja Ci wyślę wszystkie informacje.